Adrienne Fogel ruszała z pierwszego pola startowego do drugiego wyścigu Kia Platinum Cup na torze Poznań. Węgierka, która zajęła szóste miejsce w wyścigu numer 1, miała za plecami Filipa Zagórskiego. Dalej mieliśmy Dawida Borka, no i pierwszą trójkę pierwszego wyścigu, czyli Jakuba Szablewskiego, Nikodema Wierzbickiego i Kamila Serafina. Z siódmego miejsca ruszał Konrad Wróbel, urzędujący mistrz Polski. Adrienne Fogel nieco zaspała na starcie, co natychmiast wykorzystali jej najbliżsi rywale. Filip Zagórski runął do przodu po wewnętrznej, po zewnętrznej przepychał się Dawid Borek. Zagórski wszedł jako pierwszy w Babę Jagę. Borek zajął drugie miejsce, Adrienne Fogel utrzymała się na trzecim, ale za plecami miała liczną grupę bardzo wściekle atakujących zawodników. Nieco dalej delikatny kontakt pomiędzy Aleksem Sówką i Istvanem Bernulą. Węgierskiemu tegorocznemu debiutantowi w Kia Platinum Cup udało się jednak utrzymać na torze, mimo że przez chwilę podążał po trawie. I cała grupa Picanto pojechała na pierwsze okrążenie. Bardzo zdecydowanie blokujący wewnętrzną Dawidowi Borkowi Filip Zagórski. Nie najlepsze, powiedziałbym delikatnie, zachowanie młodego człowieka, ale to są wyścigi samochodów turystycznych, czyli drzwi w drzwi, błotnik w błotnik, lusterko w lusterko, chociaż to było troszeczkę rozwiązanie siłowe, tak należałoby to określić. Za moment podobna delikatna przepychanka pomiędzy Dawidem Borkiem i Kamilem Serafinem. Próbował wmieszać się w to wszystko jeszcze Jakub Szablewski. No, mieliśmy bardzo ostro walczącą kupkę zawodników na czele. Jeszcze raz Kamil Serafin kontra Dawid Borek. Tym razem Borek nie miał wyjścia, wpuścił przed siebie mistrza Polski z 2017 roku, który pomknął za prowadzącym w tym wyścigu Filipem Zagórskim. Zagórski miał odrobinę miejsca, odrobinę przewagi. Wystarczyło w tym momencie nie patrzeć w lusterka, tylko zacisnąć zęby i gnać przed siebie, wykonać dwa, trzy może okrążenia kwalifikacyjne. I odjechać goniącym go rywalom. A tymczasem z tyłu przed Adrien Vogel przebił się Konrad Wróbel, próbował tej samej sztuki dokonać Nikodem Wierzbicki. Przypomnijmy, że Węgierka z numerem 4 startowała z pole position, a w tej chwili spadła już poza pierwszą szóstkę, bo na dohamowaniu przed zakrętem zwanym kukurydzą także wyprzedził ją Nikodem Wierzbicki. Filip Zagórski wciąż na prowadzeniu, tyle że Kamil Serafin już siedział mu na tylnym zderzaku. No i pierwsza próba ataku. Przy dohamowaniu do Baby Jagi, tego pierwszego długiego prawego zakrętu, wyszedł przed Zagórskiego Serafin, tyle że Zagórski natychmiast usiadł mu na tylnym zderzaku i nabrał na tyle dużej prędkości, że mógł pokusić się o kontrę na dohamowaniu do pierwszego lewego, czyli do szatana. No i tak też Filip Zagórski próbował zrobić, patrzył, jak to wszystko będzie wyglądało z tyłu. Dawid Borek, tutaj jeszcze przez szatana przeszli Serafin z Zagórskim razem, a potem nastąpił szereg wydarzeń, które przesądziły o losach tego wyścigu. Potężny kontakt pomiędzy Serafinem i Zagórskim. Obaj odjechali na zewnętrzną. Musiał odhamować Dawid Borek, przed nich wskoczyli natychmiast Jakub Szablewski, Konrad Wróbel i Nikodem Wierzbicki. Oto właśnie ta sytuacja. Zawodnicy z miejsca czwartego, piątego i szóstego i nawet siódma Adrien Vogel wyjechali przed prowadzącą trójkę, a wszystko przed ten kontakt. Nie koniec na tym jeszcze było nieprawdopodobnego wręcz zbiegu wydarzeń na torze w Poznaniu. Bo kiedy Kamil Serafin, jadący gdzieś głęboko po trawie, gdzieś pod barierami, wrócił na tor, wrócił w taki sposób, że odbijając się od Dawida Borka, zabrał ze sobą jeszcze Filipa Zagórskiego. Zagórski znów drugi raz w tym wyścigu pojechał gdzieś tam daleko po trawie. To był bardziej rallycross niż wyścigi samochodowe. Tak to wyglądało z perspektywy Kamila Serafina, który znalazł krótszą drogę powrotu na tor. A Filip Zagórski trafiony na dodatek bardzo nieszczęśliwie, bo w prawe przednie koło przejechał przez tak zwaną górkę kartingową. Wyścigowe Picanto nie są przystosowane do takich rzeczy. No i cóż, w tym momencie nastąpiły dwie rzeczy. Po pierwsze, Filip Zagórski Z przebitym kołem powolutku doczłapał się do pitlane. Potem okazało się, że uszkodzone jest także zawieszenie, zatem Zagórski, choć dojechał do mety, nie został sklasyfikowany, bo nie spełnił limitu 90% okrążeń wykonanych przez zwycięzcę. Na dodatek Kamil Serafin dostał od sędziów karę przejazdu przez aleję serwisową, co zrujnowało także i jego wyścig. A zatem na czele mieliśmy dość niespodziewanie, ale w pełni zasłużenie Jakuba Szablewskiego, za którym jechali Konrad Wróbel i Nikodem Wierzbicki. Na ostatnim okrążeniu naciskający na Wróbla Wierzbicki dostał prezent w postaci zbyt szerokiego wyjazdu Konrada Wróbla z szatana. Wróbel tłumaczył się potem zanikającymi hamulcami. Nie sądzimy, żeby nieprawdopodobnie doświadczony zawodnik popełnił tutaj zwyczajny błąd naciskany przez rywala. Tak czy owak Nikodem Wierzbicki przesunął się na drugie miejsce. Przygodę zaliczył jeszcze Mateusz Żuchowski, ale do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić, a Jakub Szablewski, najmłodszy zawodnik w stawce, prezentując niezwykle wręcz dojrzałą jazdę, oddalał się od dwójki goniących go, czyli Wierzbickiego i Wróbla, i przeciął linię mety na pierwszym miejscu, wygrywając wyścig w Poznaniu ku ogromnej radości licznej rodziny zgromadzonej na trybunach Toru Poznań. Drugi, Nikodem Wierzbicki, także miał ogromne powody do radości, tym bardziej, że Konrad Wróbel oddzielił go od jednego z konkurentów w mistrzostwach, czyli od Dawida Borka. To wyniki drugiego wyścigu: Szablewski, Wierzbicki, Wróbel, Borek, Aleksander Olejniczak, któremu silnik odżył na piątym miejscu, Adrian Fogel, Istvan Bernula, Aleks Sówka, Patryk Borek i na 10. miejscu, co należy zauważyć, VIP Michał Sztorc. Mamy nowego lidera po trzeciej rundzie, został nim Nikodem Wierzbicki, który wyprzedza Dawida Borka, a punkt za Borkiem jest Kamil Serafin. Niewielką stratę także ma Jakub Szablewski. A zatem niezwykle interesująco zapowiada się kolejna, czwarta runda, która odbędzie się 6 i 7 lipca na torze Slovakia Ring.